Witamy serdecznie szanownych widzów. Zakończenie roku szkolnego odbyło się dwudziestego dziewiątego maja w Żytomierskim Teatrze Lalek. Uroczystość pożegnania roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego pierwszego w Polskiej Szkole Sobotnio-Niedzielnej imienia Ignacego Jana Paderewskiego została połączona z Dniem Otwartym Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego i prezentacją placówki.
Mam na imię Elżbieta, nazywam się Kijuza, mam dziewięć lat. Jestem Polką, jestem uczennicą Polskiej Szkoły Sobotnio-Niedzielnej imienia Ignacego Jana Paderewskiego przy Żytomierskim Obwodowym Związku Polaków na Ukrainie. Uczę się języka polskiego w młodszej grupie naszej szkoły. Moja nauczycielka języka polskiego to pani Natalia Zubarewa. Nasze lekcje są bardzo ciekawe. Czytamy polskie książki, piszemy po polsku dyktana, dyktanty, śpiewamy polskie piosenki i gramy w gry edukacyjne. Pani Natalia Zubarewa także opowiada nam ciekawostki z polskiej historii i, tra- i tradycji polskich. Polska to nasza ojczyzna. Kochać będziemy się wiernie.
Polska Szkoła Sobotnio-Niedzielna imienia Ignacego Jana Paderewskiego, działająca przy Żytomierskim Obwodowym Związku Polaków na Ukrainie, ma długą historię. Pierwsze lekcje języka polskiego odbyły się już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Od tego czasu rzesze uczniów, pracując pod okiem nauczycieli polonistów z Ukrainy i Polski, nauczyły się języka polskiego i przyswoiło wiedzę z zakresu historii i kultury polskiej. Wielu z nich podjęło studia w Polsce na prestiżowych uczelniach. W szkole uczą się całe rodziny, dzieci, młodzież, rodzice i dziadkowie. Można z całą pewnością powiedzieć, że polska szkoła w Żytomierzu jest trzypokoleniowa. Co roku grupa uczniów żytomierskiej szkoły dostaje się na studia na Katolicki Uniwersytet Lubelski. Podczas dnia otwartego tej uczelni kandydaci i ich rodzice mogli się zapoznać z jej bogatą ofertą edukacyjną. Nowymi kierunkami w tym roku są położnictwo, dietetyka i kryminologia oraz stosunki międzynarodowe, lingwistyka stosowana. Działalność Polskiej Szkoły Sobotnio-Niedzielnej od chwili powstania w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku do dziś zaprezentowali sami uczniowie.
Про нашу польську школу розповість випускниця Ольга Башинська, яка в цьому році стала фіналісткою третього етапу Олімпіади з польської мови та літератури у місті Варшава.
Priorytetem działalności Żytomierskiego Obwodowego Związku Polaków na Ukrainie było odrodzenie polskiego szkolnictwa na Żytomierszczyźnie. Polska Szkoła Sobotnio-Niedzielna imienia Ignacego Jana Paderewskiego istnieje od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Otwarto polskie klasy, zapoczątkowano zajęcia pozalekcyjne i rozpoczęto kursy języka polskiego. Głównym hasłem szkoły jest Bóg, honor i ojczyzna. Do naszej szkoły uczestniczą dzieci, młodzież i osoby dorosłe. Uczniowie uczą się języka polskiego, literatury, historii, kultury i tradycji polskiej. Do grona pedagogicznego należą wykwalifikowani z wieloletnim doświadczeniem nauczyciele z Polski i Ukrainy. Przy szkole działają Polski Dziecięcy Zespół Wokalny Dzwoneczki, Zespół Polskiego Tańca Koroliski i Polski Dziecięcy Teatr Lalek Modern Pol. Zajęcia to nie tylko wykłady, ale również gramy w gry edukacyjne. Śpiewamy polskie piosenki, uczymy się recytować polską poezję. Uczestniczymy w spotkaniach z historią, bierzemy udział w różnych konkursach i olimpiadach. O wysokim poziomie naszej szkoły świadczą liczne nagrody uzyskane w konkursach i olimpiadach ogólnoukraińskich i międzynarodowych. Pamiętamy o swoich przodkach, którzy spoczywają na naszym polskim cmentarzu w Żytomierzu oraz na innych polskich nekropoliach. Uczestniczymy razem z polskimi rówieśnikami w akcjach Zapal znicze na Kresach, Mogilę pradziada ocal od zapomnienia. Uczniowie szkoły uczestniczyli w interesujących wycieczkach, na przykład do Lwowa czy Kamieńca Podolskiego. Uczniowie zajmujący się sportem, tańcem, śpiewem mają możliwość zaprezentowania swoich talentów podczas imprez na Ukrainie i w Polsce. Polskę poznajemy poprzez wymianę polsko-ukraińskiej młodzieży. Rodzina polonijna uczestniczy w projekcie Lato z Polską. Byliśmy w Bytomie, Katowicach, Krakowie, Lublinie, Warszawie, Wrocławiu i innych miastach. Jesteśmy dumni, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Andrzej Duda zaprosił nas na, na spotkanie do Pałacu Prezydenckiego. Nasza szkoła jest takim miejscem, gdzie odradzają się więzi z Polską, polską kulturą oraz tożsamość narodową.
Absolwenci naszej szkoły podejmują studia w Polsce, później pracują, zakładają swoje rodziny i firmy. Część po studiach w Polsce jednak wraca tutaj, do rodzinnego Żytomierza. Zapraszamy do Polskiej Szkoły Sobotnio-Niedzielnej imienia Ignacego Jana Paderewskiego przy Żytomierskim Obwodowym Związku Polaków na Ukrainie. Jesteśmy dumni ze swojej polskiej szkoły.
Uczniowie i ich rodzice długo przygotowywali się do tej uroczystości. Wszak zakończenie kolejnego roku nauki jest zawsze wzruszającym momentem. W tym roku szkołę żegna dwadzieścia cztery osoby, to nasi drodzy maturzyści. Zapraszam na program artystyczny naszej polskiej szkoły. Tutaj odradzają się więzi z Polską, z polską kulturą oraz tożsamość narodowa. Duet rodzinny Stokrotki, który działa przy Żytomierskim Obwodowym Związku Polaków na Ukrainie, matka Natalia Zubarewa i jej córeczka Anita Cyparenko zaśpiewają dla Państwa piosenkę Jak długo na Wawelu.
Długo na Wawelu Zygmuntowski dzwon, jak długo z gór karpackich rozbrzmiewa polski ton. Wstać będzie kraj nasz cały, wstać będzie Piastów ród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Wstać będzie kraj nasz cały, wstać będzie Piastów ród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Jak długo w sercach naszych wciąż kropla polskiej krwi, jak długo w sercach naszych ojczysta miłość tkwi. Wstać będzie kraj nasz cały, wstać będzie Piastów ród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Wstać będzie kraj nasz cały, wstać będzie Piastów ród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud.
W konkursie recytatorskim Imienia Walentego Grabowskiego w ogólnoukraińskim konkursie recytacji polskiej poezji w Łucku oraz recytatorskim konkursie w Tarnowie deklamujemy polskie wiersze. W konkursie Mistrz Ortografii Polskiej oraz ogólnoukraińskim dyktandzie Ja piszę, ty piszesz, my piszemy po polsku. Wykazujemy się znajomością ortografii. Przed Państwem wystąpią uczennice Polskiej Szkoły Sobotnio-Niedzielnej imienia Ignacego Jana Paderewskiego Daria Kowal i Lidia Bondarczuk z piękną polską poezją.
Cyprian Kamil Norwid, Moja piosenka dwa. Do kraju tego, gdzie gruszyna o chleba podnoszą ziemię przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużo, popsować gniazdo na gruszy boczanie, bo wszystkim służą, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winy jest dużo, popsować gniazdo na gruszy boczanie, bo wszystkim służą, tęskno mi, Panie. Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równej, niewinnej, tęskno mi, Panie. Do bez tęsknoty, do bez myślenia, do tych, co mają, tak za tak, nie za nie, bez światło czynia. Tęskno mi, Panie. Tęskno mi, Ojcze, gdzie któż o mnie stoi? I tak być musi, choć się tak nie staje, przyjaźni mojej, tęskno mi, Panie.
Te rozkwitłe że drzewa upajają słodką wonią, wody szepcą, słowik śpiewa i koniki ciche dzwonią. Czemuż zadumany stoję i wiosną się nie weselę? Bo sieroce serce moje, z kimże wiosnę tę podzielę? Przed mym domem w pomrok szary stają muzycy tułacze. Słyszę śpiew i dźwięk gitary, odmykam okno i płaczę. Zakochani to minstrele pod oknem kochanki nucą. Mnie nie bawią, ale smucą. Z kimże muzyką podzielę? Tylem uczuł, cierpiał tyle, lecz nie powrócę do domu. Opowiadać nie mam komu, zamknę powieść mą w mogile. Założywszy ręce siadam, na samotną patrzę świecę. Czasem piostkę w myśli składam, czasem pióro smutne chwycę. Dzieci moje, myśli, słowa, czemu się z was nie weselę? Ach, bo dusza moja wdowa, dzieci wiele, sierot wiele. Mija wiosna, mija zima, mija pogoda i słota, nie przeminie żal pielgrzyma, bo on wdowiec i sierota.
Dużo utalentowanych dzieci naszej polskiej szkoły chodzi do Polskiego Dziecięcego Teatru Lalek Modern Pol.
W programie artystycznym przygotowanym pod kierunkiem nauczycielki Wiktorii Zubarewej wystąpiły zespoły działające przy Żytomierskim Obwodowym Związku Polaków na Ukrainie.
Jak zorza wieczorna zabrzmiała polska pieśń ojczysta. Już nie wiem jaką drogą, bosymi stopami przyszedłem do ciebie, święta Madonno z ostrej bramy. Czy wiodła gwiazda mej matki, która leży w mogile? Czy był to strach pogański z samego Czarnobyla? Nie dla uciechy oczy, a dla sprawiedliwości i świętości. Do ciebie, niezrównana w piękności i świętości, śpieszyłem zbawić duszę, nie żałując trudu. Rozpięty niczym na krzyżu, na mękach mego ludu. I w moim oschłym sercu, jak zorza wieczorna, zabrzmiała polska pieśń, ojczysta, śliczna mowa. I dziwny głos przemówił do Polski, jedna droga wiedzie z ubogiej chaty i do samego Boga.
Wszystkim spodobał się występ Aleksego Denysewicza z Modern Pol, który zaprezentował wiersz Żaba Jana Brzechwy oraz najmłodszego wykonawcy Romana Kornijenki, który wyrecytował Trzy zające Marii Terlikowskiej. Piosenka Kaczka Dziwaczka w wykonaniu uczennicy Polskiej Szkoły Anity Cyporenko z towarzyszeniem zespołu Koroliski wywołała burzę oklasków.
Lecz zamiast trzymać łóżeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera, poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka, poproszę mleka pięć deka. Z apteki poszła do praczki, kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a jak tę kaczkę wierszkopnie, znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą, a przy tym na przekór kaczką przestała się wybiałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, wypisać list drobnym maczkiem, zjadając tasiemę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła dwa złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się Inne kaczki. Co będzie z takiej dziwaczki? A się da się kupiec, na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy brytwanie. Lecz obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach, taka to była dziwaczka. Kwa, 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 kwa. Kwa, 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 kwa. Kwa, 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 kwa.